To pierwsze, najbardziej banalne pytanie, dlaczego Broniów?
Broniów jest miejscem, na które trafiłem podczas moich jeszcze pierwszych badań, jeszcze w latach dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy. No i to były takie miejsca, które wydawały się, że są troszkę takie zamknięte, troszkę takie odizolowane. I że tutaj szybko się zorientowałem i dowiedziałem, że dzieje się wiele niezwykłych rzeczy. Ludzie żyją swoim, swoimi własnymi sprawami, o których ci, którzy tutaj z zewnątrz przybywają, nie mają pojęcia. Po jakimś czasie zaczęli tutaj ze mną pracować studenci z Uniwersytetu Warszawskiego i okazało się, że właściwie każda kolejna wioska, do której trafiamy, ma swoją niezwykłą historię i ludzie, z którymi pracujemy, działają w bardzo podobny, ale troszkę inny sposób zawsze, organizują się, szukają różnych sposobów zarobkowania, wynajdują nowe sposoby zarobkowania. To zbierają zioła, a to gdzieś tam przerabiają jakieś samochody, rozkuwają je na części, a to pracują w różnych kolejnych pracach, na zleceniach murarskich. Jest niesamowity obieg takich wzajemnych zatrudnień, wzajemnych robót, prac takich murarsko-remontowych u sąsiadów, u rodziny. I teraz no, Broniów to jest miejsce, gdzie no, ta zmiana lat dziewięćdziesiątych transformacyjna jest bardzo widocznie wyraźna. Tutaj właściwie się pól nie uprawia, wszystkie pola to są właściwie ugory porastające brzuskami. Jest właściwie taki, właściwie dwóch gospodarzy, hodowców, ale bydło, ale tak naprawdę to, to, to są miejsca, gdzie ludzie muszą, są zmuszeni poszukiwać nowych sposobów zarobkowania, nowych sposobów jakiegoś zdobywania środków do życia, nowych umiejętności do pracy, krótko mówiąc. Więc tutaj widać, że najróżniejsze pomysły się pojawiają. I no zawsze w badaniach antropologicznych, etnograficznych jest tak, że to jest trochę taki skok na głęboką wodę. Nigdy nie wiadomo, co nas do końca czeka.
Mhm.
I teraz to jest sytuacja, kiedy po jakimś czasie zaczynają się okazywać zupełnie nowe rzeczy. I właściwie każdy przyjazd nam pokazuje tutaj zupełnie nowe rzeczy. Okazuje się, że ludzie tutaj w okolicznych wsiach konstruują własne urządzenia, traktory, kosiarki, spawarki, wykaszarki, samochody, elektronikę, skutery. No to wszystko jest przerabiane, przebudowywane. Jest mnóstwo takich sfer życia tych ludzi, które jeśli się głębiej im przyjrzeć, to się okazuje, jak one bardzo są złożone, jak bardzo są bogate w jakąś taką wyobraźnię i Też i wyobraźnię techniczną, i też taką na przykład wyobraźnię dotyczącą rzeczy, prawda, związanych właśnie z pamięcią, z refleksją o własnym życiu. Tutaj najróżniejsze właściwie tematy, czy to na przykład dbanie o różnego rodzaju właśnie obiekty sakralne, różnego rodzaju dewocjonalia w domach, czy kwestie właśnie tym, czym się interesują młodzi ludzie, właśnie samochody, przeróbki, dalej właśnie ta cała historia traktorów, samoróbek. To wszystko są niby osobne sfery, ale jak się na to popatrzy tak bardziej całościowo, to widać w tym jakiś taki lokalny, wewnętrzny idiom no, pewnej umiejętności, pewnej takiej specyficznej kreatywności w innym rozumieniu niż to się powszechnie przyjmuje i taki idiom właśnie działania. Absolutnie fascynujące dla mnie jest coś, co moglibyśmy nazwać taką tradycją samoorganizacji wiejskiej.
No właśnie, to ja przepraszam, że tu przerwę, bo, bo yy, to, to jest ten moment, który jakby przeczy takiemu stereotypowi upowszechnionemu często w takich mediach mainstreamowych, gdzie, gdzie o obszarach podobnych jak Broniów, gdzie, gdzie to jest przecież powiat o endemicznym bezrobociu, tak, sięgającym trzydziestu procent.
Mhm.
No, zazwyczaj one są pokazywane jako obszary katastrofy społecznej i roszczeniowości, prawda, że postawy tych ludzi, no to, to są właśnie e, no, ubiegania się o, o poradzenie, ale z zewnątrz, prawda?
Mhm. Tak. Tak.
To, co mówisz, jest jakby zupełnie przeczy temu, czy...
Tak, to znaczy to, to jakby no, po pierwsze jest to rozpoznanie, które polega na tym, że okazuje się, że ludzie współdziałają, że różne trudne momenty ekonomicznie, społeczne są momentami, yy, tak jak zresztą też starałem się pokazać w książce, yy, czyli Łowcy Zbieracze, że to są momenty, kiedy ludzie intensywniej ze sobą współdziałają, kiedy, kiedy są zmobilizowani, kiedy te więzi społeczne się w pewnym sensie bardzo mocno nabierają jakiejś takiej dynamiki, prawda?
Mhm.
Natomiast bardzo istotne jest myślenie już w takich kategoriach właśnie myślenia o czymś takim właśnie jak rozwój lokalny, czy w ogóle jakiejkolwiek, prawda, formy rozwoju właśnie, czy ekonomicznego, czy społecznego w takich miejscowościach, bo to jest miejsce, do których kierowane są bardzo duże projekty społeczne, bardzo duże programy społeczne, to jest kwestia i polityki kulturalnej, i polityki społecznej, no jakby wszystkich tych takich dużych działań. I teraz w momencie, kiedy one projektują pewne działania rozwojowe, a na przykład w strategiach N G O sów w latach dziewięćdziesiątych widać to bardzo wyraźnie, jednocześnie widzą tą rzeczywistość, na przykład rzeczywistość wsi, obszarów peryferyjnych ogólnie, jako w jakiś sposób ubogą, jak w jakiś sposób obarczoną jakimś defektem, wymagającą właśnie odbudowania więzi społecznej, czy jakiegoś właśnie działania społecznego. Co więcej, widzą potrzebę narzucania pewnych zewnętrznych wzorów modernizacyjnych w te miejsca, potrzebę budowania pewnych form społeczeństwa obywatelskiego na przykład i tego typu Myślenie, tego typu projektowanie różnego rodzaju właśnie działań, programów społecznych, no po prostu narzuca pewną, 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 pewną wizję właśnie rozwoju społecznego, czy pewną wizję modernizacji.
Mhm.
I najgorsze jest to, że nie jest w stanie dostrzec, nie rozpoznaje tego, w jaki sposób te małe społeczności, ci ludzie, często migranci, często społeczności, które są w dużym takim, prawda, ruchu, wymianie, w jaki sposób oni tworzą własne wzory umożliwiające działanie, umożliwiające różnego rodzaju współpracę, umożliwiające jakieś takie właśnie elementy rozwoju właśnie i społecznego, i jakiegoś takiego właśnie rozwoju związanego z własnym życiem, z refleksją nad własnym życiem. To są, można powiedzieć, tutaj właśnie działania, które są w dużym stopniu na poziomie właśnie jakiejś takiej samoorganizacji, które mają swój własny idiom i one w dużym stopniu no, przeczą tym takim właśnie rozpoznaniom idącym jeszcze z lat dziewięćdziesiątych, że tu mamy do czynienia z sytuacją, kiedy te miejscowości są dotknięte jakimś właśnie jakąś taką katastrofą społeczną i no, właśnie rozpadem organizacji wsi, prawda, samoorganizacji.
Mhm.
To, to, to jest pewien problem nie tylko oceny rzeczywistości tego, jak jest, ale to jest problem zastanowienia się nad tym, jakie treści niosą ze sobą różnego rodzaju właśnie programy rozwojowe. A w dobie takich programów ewidentnie żyjemy, właśnie nakierowanych na te obszary regionalne. Więc te programy w jakiś sposób implikują to, jak traktujemy ludzi, jak traktujemy społeczności. One uczą w dużym stopniu na takim, prawda, wręcz podświadomym, implicytnym poziomie gdzieś myśleć o tego typu społecznościach, o tego typu środowiskach, jako w jakiś sposób nieposiadających własnych no właśnie mechanizmów modernizacyjnych, czy właśnie takich własnych mechanizmów budujących pewną wspólnotę.
A czy to nie jest tak, że, że twórcy tych programów po prostu projektują jakby swoje deficyty, swoich wspólnot czy swoich społeczności? Bo to, to wyraźnie było widać takich badań nad młodzieżą, gdzie, gdzie dorośli, myśląc o deficytach, jakie ma młodzież, właśnie przypisywali młodzieży w Polsce właśnie głównie odspołecznienie, jakość relacji, no ewidentnie projektując trudności, jakie ma starsze pokolenie.
Mhm. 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 Mhm.
Tymczasem młodzież akurat nie ma tych problemów. Czy być może, być może to tu jest po, po, podobnie, że ludzie z miasta, gdzie, gdzie to zatomizowanie jest znacznie większe, projektują, prawda, swo, swo, swoje problemy i lęk.
Nie ma tych problemów. Jakieś wręcz nawet lęki, tak można powiedzieć.
Tak, tak.
Myślę, że tak. Myślę, że tutaj w momencie, kiedy w ogóle pojawia się jakiś projekt właśnie rozwojowy, pomocowy, modernizacyjny na jakimkolwiek poziomie, to on wnosi ze sobą coś takiego jak wyobraźnia społeczna, czyli sposób myślenia o prawidłowo działającym organizmie społecznym. Jak powinno wyglądać życie społeczne? To jest pierwsze pytanie, na które taki projekt musi odpowiedzieć.
Działania w Broniowie i Ostałówku mają przede wszystkim na celu pokazać, że istnieją zupełnie inne, alternatywne i oporne na te zewnętrzne, prawda, zewnętrzne programy wyobraźnie społeczne. Czyli że istnieją nie tylko inne praktyki i sposoby współdziałania społecznego, ale że istnieją tak naprawdę innego rodzaju wyobraźnie społeczne, społeczne posługujące się innymi idiomami, posługujące się innymi sensami, widzące historię społeczną ostatnich dekad często zupełnie inaczej niż to się powszechnie w obiegu takim, prawda, publicystycznym czy właśnie, można w cudzysłowie powiedzieć, inteligenckim przyjmuje. Teraz nie chodzi o to, która wersja jest właściwa. Chodzi o to, że by zachować prawo różnych środowisk, różnych społeczności do budowania własnych sensów i właśnie jeśli chodzi o organizację społeczną, i własnej historii, i własnych doświadczeń, i też właśnie projektów związanych z wyobrażeniem tego, jaka powinna być przyszłość. Czyli tutaj jakby olbrzymim problemem jest myślenie właśnie w kategoriach różnych właśnie projektów rozwojowych, cywilizacyjnych, modernizujących w taki sposób, które bardzo często unieważniają najważniejsze doświadczenia, najważniejsze formy budowania pewnej wiedzy o świecie, o społeczeństwie, o sobie samych. No właśnie w tych obszarach, prawda, rozpoznawanych jako peryferyjne, izolowane, w obszarach wiejskich. To tutaj jakby mam wrażenie się toczy batalię, batalia tak naprawdę o coś niezwykle ważnego, to znaczy o po prostu budowanie pewnego stosunku do odmienności organizacyjnej, społecznej, ekonomicznej, technicznej, bo to jest jakby część też naszego projektu, że można mieć inną wyobraźnię techniczną. I to jest tutaj niezwykle ważne, to znaczy, że projekt modernizacyjny zakłada, znaczy niesie w sobie bardzo silną, taką normatywną wizję tego, jak powinno być. Projekt antropologiczny niesie w sobie zdolność do odkształcenia własnego przekonania o tym, jak powinno być. I myślę, że tutaj jakby ten projekt nasz właśnie ma taką cechę, że przyjmujemy, to jest taki punkt wyjścia dla nas, że ludzie żyją w innych pełnoprawnych światach i to się musi przełożyć na różnego rodzaju działania rozwojowe. Działania rozwojowe muszą mieć w sobie nawet nie tyle element, co po prostu takie wręcz założenie, że różni ludzie w różnych środowiskach, z różną historią społeczną, z różnym zapleczem będą inaczej wyobrażali sobie to, jak było, jak działać teraz i jaka będzie przyszłość.
No i to jest takie laboratorium. To nie jest, można powiedzieć, projekt, który ma objąć sobą jakąś większy, większy obszar doświadczeń społecznych, chociaż oczywiście do nich się odnosi, ale jest takim laboratorium, jak można myśleć właśnie o, o rozwoju tak, żeby go po prostu według swoich idei, według swoich wizji nie narzucać.
A jakieś najciekawsze takie, no nie wiem, zaskoczenia, odkrycia, coś, co, co, co w ciągu tych kilku lat no, było takim momentem, powiedzmy, zachwytu. Jeśli były takie.
Po pierwsze, wyobraźnia taka społeczna ludzi, których nazwałem sobie no, tymi, którzy w tym środowisku wiejskim, taką formą inteligencji wiejskiej właściwie, chociaż to nie jest dobre do końca sformułowanie, ale ludzi, którzy tworzą własne idee społeczne, którzy są takimi społecznikami wiejskimi, działającymi na rzecz wspólnoty. Takich ludzi jest bardzo dużo i właściwie każdy tym żyje we wspólnocie wiejskiej, ale za tym idzie pewien typ wyobraźni. Za tym idzie pewien typ myślenia o społeczeństwie, który się w tych małych środowiskach uciera, konfrontuje ze sobą. Różni ludzie różnie myślą o tym, co jest dobre dla wsi. I w tym konflikcie, z tego konfliktu wychodzą różne rzeczy, są różne stanowiska, różne frakcje. Natomiast poziom myślenia o tym, jak powinna działać wspólnota, jak można starać się jakby forsować swoją wizję, jest tak ciekawy i zaawansowany, jak te debaty, które się toczą w przestrzeni publicznej, tylko w innym języku, w innych idiomach. Czyli krótko mówiąc, odnajduję ludzi, których sposób myślenia o organizacji społecznej, o problemach społecznych, o tym, jak, je, jak, jak tą rzeczywistość zmieniać, jak działać, jest niebywale zaawansowany i to było dla mnie tutaj absolutnie niezwykłe. Czyli projekt, który nazwałem Historia broniowskiej myśli socjologicznej. Druga rzecz, taka, która mnie tutaj zaskoczyła, to jest efekt czy efektywność naszych działań. To są efekty, które odnajduje się zwykle w sposób taki, bym powiedział, nieprzewidziany. To znaczy, że one nagle stają się obecne, nagle w trakcie właśnie projektu etnograficznego, animacyjnego okazuje się, że pojawia się pomiędzy ludźmi porozumienie, entuzjazm, wspólne spotkanie, wspólne działanie, mnóstwo jakichś ad hoc wymyślanych gier słownych, różnych Rzeczy, które się pojawiają, a których nikt się nie spodziewał, których się nie da zaaranżować ani wyreżyserować. To po prostu jest coś, co pojawia się jakby poza, poza nami, troszkę z zewnątrz. Czyli można powiedzieć, że te działania animacyjne, mimo że starają się coś osiągnąć, etnoanimacyjne, tak bym powiedział, etnograficzne i animacyjne, to tak naprawdę są całkowicie poddane temu, że coś powstanie, że coś się rozwinie w sposób taki właśnie zewnętrzny, nie do końca przewidywalny, zaskakujący, spontaniczny. To pozwala po prostu też dowartościować te efekty. One, one są czymś, co nas zawsze zaskakuje i jest czymś, czego się nie do końca spodziewaliśmy. To nie są takie mechaniczne efekty działania społecznego. Jakby z tym się łączy to, że tutaj po tym pierwszym roku naszych działań wiele rzeczy nas zaskoczyło i różni ludzie podejmowali jakieś działania, to na przykład poprawiali, prawda, linię boiska do piłki, do siatkówki za świetlicą wiejską, a to na przykład wmurowali nowe bramki na takim boisku, które jest za wsią, gdzie był rozgrywany mecz między dwoma wsiami w ramach naszego projektu. Są to działania z ich strony, które były, o których nam później nie powiedziano, które robiono troszkę gdzieś tam na uboczu, po cichu. I to były takie działania indywidualne, to znaczy, że to są rzeczy, które ludzie robią, ale nie do końca, znaczy po pierwsze my się tego dowiadujemy później, którzy robią to troszkę tak właśnie dla samych siebie, dopiero jak się ich dopytać, dopytać się innych ludzi, dlaczego to zrobili, to wtedy się okazuje, że to jest efektem naszych działań i naszego projektu. No dla mnie był tutaj szereg takich właśnie odkryć, które mnie zaskoczyły, kiedy, kiedy mi się wydawało, że troszkę tutaj takiego właśnie spotkania, entuzjazmu, czegoś niezwykłego tym projektem wprowadziliśmy i mieliśmy takie głosy i takie doświadczenia odbieraliśmy jako badacze i etnografowie, i animatorzy i od ludzi stąd i od samych siebie, bo to jest też bardzo ważne. Natomiast później się nagle okazywało, pół roku później, że prawda, jeden z naszych przyjaciół, tutaj też organizator, prawda, życia różnych społecznego, różnych inicjatyw, radny, już zdołał kupić rzutnik multimedialny, który ma u siebie i jakby nie rozgłaszał tego, nie mówił nam w trakcie pierwszych spotkań po tym pół roku, że to zrobił, tylko dopiero to wyszło przy okazji. Ale to było właśnie podyktowane udziałem w naszym projekcie, pracy przy tym projekcie, bo nam niezwykle pomagał. Rzutnik był ciągle tutaj multimedialny w użyciu, jest bardzo potrzebny. On po prostu stwierdził, że no po prostu musi to kupić i mieć. Gdzieś tam znalazł ten, ten rzutnik w bardzo dobrej cenie, posługując się internetem, sprowadził. Ważne jest to, że to są takie rzeczy, które nas po prostu zaskakują i które nie są tutaj w pierwszym momencie od razu przekazywane czy komentowane, że słuchajcie, wstawiłem nowe bramki, słuchajcie, kupiłem rzutnik, słuchajcie, po tych waszych projektach wykorzystałem wasze farby w sprayach do wymalowania pługu, który znalazłem na skupie złomu, a teraz ozdabia mój ogródek. To są rzeczy, które działają tak trochę podskórnie, tak właściwie można powiedzieć do końca bez takiej pełnej, prawda, klarownej świadomości, że oto ja robię coś, ponieważ tutaj odbywał się projekt. Więc to jest dla mnie coś ciekawego, bo to jest coś, co uruchamia jakąś taką spontaniczną, wewnętrzną strunę, czy jakieś takie doświadczenie i to jest dla mnie coś takiego bardzo autentycznego, jeśli mogę tego słowa użyć.
Mhm. Ostatnia już kwestia, <clears throat> co dalej z tym projektem, bo on jakąś kulminację osiągnął w postaci publikacji, która dzisiaj akurat właśnie będzie też <laughs> dyskutowana, promowana wśród, wśród mieszkańców, książka o nich i o projekcie. I co dalej?
Znaczy, po pierwsze to dzisiaj będziemy właśnie tą książkę prezentować dla mieszkańców, ale już tutaj jesteśmy parę dni, zawsze tutaj przyjeżdżam to z jakąś taką obawą, ale ludzie są niezwykle serdeczni, otwarci i widać, że jeśli tak mogę powiedzieć, ten projekt to jest coś, co oni jednak kojarzą z bardzo takimi dobrymi, szczęśliwymi chwilami, które tutaj razem spędziliśmy i bardzo do tego wracają w myślach i jak my przyjeżdżamy, to to, to, to spotkanie jest zawsze takie bardzo gorące i no, ja, ja czuję, że to rzeczywiście jest tak, że, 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 że to miała miejsce jakaś zmiana, prawda? Może nie tyle jakaś taka zmiana społeczna rozumiana mechanicznie, ale coś tutaj się rzeczywiście wydarzyło. No i my teraz chcemy dalej tutaj różnego rodzaju działania kontynuować, każdy na swój sposób. Ja mam swój, swój jakiś projekt, prawda, rekonstrukcji właśnie pewnej takiej formy i myśli społecznej i działania właśnie gdzieś na, na poziomie jakiejś takiej samoorganizacji, budowania struktur jakiejś pomocy, opieki czy samopomocy we wsi. No oczywiście ta kwestia wyobraźni technicznej, materialności zupełnie inaczej tutaj funkcjonującej jest dla mnie też fascynująca, ale każdy z nas, całego naszego zespołu, kolektywu terenowego, który liczy, prawda, kilkanaście osób, ma swoją, swój pomysł i myślę, że będziemy razem dalej ten projekt tutaj z ludźmi realizowali, zdobywając, prawda, troszcząc się o kolejne tutaj projekty i różnego rodzaju granty i dotacje, żeby móc to realizować. I myślę, że jest taki dosyć czytelny i rozpoznawany przeze mnie sygnał ze strony społeczności. No wielokrotnie to tutaj wspominano, mówiono bardziej wprost czy, czy, czy mniej, że bardzo tego tutaj ludzie potrzebują, ale myślę, że niezwykle ważne jest, żeby powiedzieć wyraźnie, że ten projekt ma zmienić samych uczestników, czyli tych, którzy przyjeżdżają z tym projektem, czyli nas samych, i że ten projekt jest ważny tak samo dla nas. I z punktu takiego widzenia właśnie osobistego, tożsamościowego, biograficznego, zawodowego, jako antropologa, jako animatora, no ja mam takie wrażenie, że my bez tego projektu będziemy znacznie ubożsi. I to jest rzecz, którą no nie, nie będę tutaj tego ukrywał, po prostu robimy w tym sensie też dla nas samych. To znaczy ten projekt jest właśnie projektem, który, no, tak jak sobie to wyobrażam, żeby był uczciwy, zmienia nie tylko ludzi tutaj, ale zmienia nas samych. To jest jakaś wspólne, jakieś wspólne doświadczenie, które, które pozwala nam być trochę innymi ludźmi i w tym sensie wiemy, że tutaj tego ludzie potrzebują, ale też wiemy, że my tego potrzebujemy. No to nie jest jakaś wiedza taka pewna i, prawda, apodyktyczna i w pełni potwierdzona, tylko pewien rodzaj doświadczenia, który tutaj za nami przez te dwa lata, więcej właściwie, bo jeszcze wcześniej były badania etnograficzne i inne projekty animacyjne, które przez te lata tutaj pomiędzy nami powstało.
Dziękuję bardzo.